Misiaczki kochane, zdradzę wam jeszcze jeden sekret. Jeśli chodzi o wielką politykę, albo o wielkie biznesy, albo nawet o show biznesy i tak dalej, nie? Pamiętajcie, że wy nigdy nie dowiecie się prawdy. Nikt z nas się jej nigdy nie dowie. Tak jest skonstruowany świat. Uwierzycie w to, w co będziecie chcieli uwierzyć. I tyle. Dlatego warto jest mieć dystans do pewnych rzeczy. I to wam polecam, bo naprawdę świat się będzie kręcił dalej. A wy będziecie się karmić lękiem, będziecie się czuć źle i na was będzie to miało fizyczny wpływ. Dlatego ja wam to po prostu odradzam. Możecie też dokonać innego wyboru, jak spora część Polaków, jak spora część, myślę, osób na świecie. Siedzieć, włączyć kanał informacyjny, dyskutować ze swoim telewizorem, dostać ciśnienia pewnie sto osiemdziesiąt na sto dwadzieścia, przejść stan przedzawałowy, ewentualnie zawał albo delikatny udar, mm, dostać wrzodów, ataku refluksu i to wszystko, słuchajcie, tylko i wyłącznie dzięki emocji strachu, która potem idzie w złość, gniew i tak dalej, i tak dalej, a w waszym organizmie sieka. To tak mówiąc najprościej. Życzę wam cudownego, pięknego, wspaniałego dnia. Mam nadzieję, że niektórym z was pomogłam.
Właśnie wyszłam z regeneracji włosów od Agi Superhair i na całe szczęście moja jednodniowa trwała już jest zapomniana i powiem wam tak, jeżeli kiedykolwiek popełnicie tego rodzaju błąd co ja, czyli zniszczycie sobie włosy na własne życzenie, brawo Blaniu, to Aga jest specjalistką od pielęgnacji. Ona wam te włosy naprawdę może uratować. Mi dzisiaj zrobiła jakąś tam regenerację, jakieś tam coś, dała mi jeszcze fantastyczny zresztą olejek. To nie jest reklama. To nie jest reklama, ale naprawdę, jeżeli któraś z was już jest naprawdę w ciężkim dramacie yy, i nie wie, co ze sobą zrobić, Aga fantastycznie dobiera pielęgnację, dobrała mi całą pielęgnację jeszcze po. No i jak widzicie, te włosy żyją. Także Agunia, bardzo Ci dziękuję, a Wam, drogie dziewczyny, polecam roztropność, a w razie czego Agę Superhair.
A to, co tutaj widzicie, to jest, słuchajcie, jedna z tych rzeczy właśnie, o których wam mówiłam dzisiaj rano, a mianowicie dezinformacja. Niby głupota, ale takich głupot wy widzicie tysiące dziennie, jeśli nie miliony.
Blanka ma nową fryzurę. Nie, Blanka ma tą samą fryzurę, którą miała czterdzieści osiem godzin wcześniej. To nie jest nowa fryzura. To jest ta sama fryzura. I tam jest oczywiście cały artykuł o tym. Bardziej chodzi mi o mechanizm. Wy nawet się nad tym nie zastanawiacie. Wy to czytacie i wyrabiacie sobie na przykład opinię na jakiś temat, biorąc pod uwagę media, różne media, media plotkarskie i tak dalej. A pamiętajcie, że to są w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach bzdury.